No, chłopak lubi się przebierać. Dobra pizza! <laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie, Impo i tam w odcinku z gry Erase, czyli z gry, w której będziemy czyścić, ścierać i ukazywać piękno pewnych rzeczy. To jest gra bardzo specyficzna, już ją graliśmy, więc ci, co nie wiedzą, zapraszam do pierwszego odcinka, który był z tej gry. I gram w tą grę, żebyście wy nie musieli w to zagrać, dlatego możecie ze mną obejrzeć, jak ja <laughs> gram sobie w tą gierkę. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak to sobie wyczyścimy, bo mamy tutaj gumeczkę, tak? Czyli możemy sobie wytrzeć wszystko? <laughs> What? Find the duck, okej. Mam znaleźć kaczkę. No to chyba musimy wytrzeć wszystko? Nie, co... Dobra, tu chyba trzeba... Dobra, trzeba zrobić inaczej, chyba muszę wytrzeć właśnie po tych liniach, nie? O, co to było? Jakiś dziwny odgłos, what? Dobra, jeszcze raz po tych liniach lecimy. I co jest stanie, jak ja... Dobra, zrobię to tak trochę lepiej, nie? Tak lepiej to zrobię i... Nie, to nic nie daje. A może mam wyczyścić wszystko oprócz tego, co jest na środku? Nie no, nie wiem, co trzeba zrobić, szczerze. Nie no, wyczyszczenie wszystkiego na pewno nie działa. To może wyczyszczenie tylko środka. Może to coś zmieni. Dobra, czyszczę środek. Pięknie, ładnie środek wyczyszczony. Może trochę zajechałem tam po bokach, ale to chyba powinno być git, wydaje mi się. Dobra, gdzie jest nasza kaczuszka? Musimy jakąś kaczkę znaleźć. O! Tak! Czyli musiałem wszystko, co jest w kwadracie <laughs> wyczyścić, okej. Dobra, ogarniam. Rozumiem, jak to działa. Okej, to może nie być najprostsze, ponieważ... A, jednak dał radę. <laughs> Ponieważ to było bardzo małe miejsce. Aha, czyli zmazaliśmy i to do trzymania i zrobił się z tego robot, który automatycznie sam sprząta. Okej, niech będzie. I need some pizza. Potrzebujesz pizzy? Zmażę ci to i to będzie pizza, co na to? Albo zmażę pizzę. <laughs> Nie, zmazanie pizzy nie działa. O kurde. Zmażę ją całą. O, zmażmy ją. Dobra, to też nie działa. W ogóle <laughs> czemu taka znudzona jest, taka biedna ona jest? A jakbym zmazał pizzę i to? Zmażę jego. Dobra, poradziłem się rady. Poradziłem się rady, <laughs> obejrzałem sobie krótki film, żeby zobaczyć, co trzeba zetrzeć. Trzeba zetrzeć ten środek. Okej. <laughs> To jest dobra pizza. <laughs> Fajną pani ma pizzę, <clears throat> nie powiem. Tylko czemu on szczęśliwy nie jest, to nie wiem. Powinien być. Find the cheater. Mam nadzieję, <laughs> że to nie jest nic w środku tutaj. Bo <laughs> to byłoby trochę... Dobra. Nie, to nie jest, nie pykło. Interesujące. Jakbym zatarł to trochę lepiej. Dobra, nie pykło. O co chodzi? Może gdzieś tutaj na boku bardziej? A może mam cały ten... Właśnie, cały ten stolik może muszę zmazać. Dobra, spróbuję zmazać <laughs> cały stolik spróbuję zmazać. Się zobaczymy, co się stanie. Uwaga! Nie. Okej.
Może on coś ma do ukrycia? Też nie. Ty, patrzcie, widzicie, że mu ślinka leci? <laughs> Leci ślinka, jak on patrzy się na nią. Może ona ma... Sztuczne balony może ma. Nie, nie ma. O co tu chodzi, ty? Dobra, poradziłem się z rady, pana reklamy. <laughs> I musimy wytrzeć te ręce. To dziwne. A, czyli że on żonaty jest, tak już? I ona jest zła. <laughs> Czemu jej tak latają? <laughs> Co tu się dzieje w ogóle? O co tu chodzi? Ja nie wiem. O! Help me lay out. Alright, kickball. Tu, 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 tu. Dobra, co ja mam ci zetrzeć? Mam ci dół zetrzeć może. <laughs> Może ci zetrę dół. Co ty na to, co? Nie, no to ci może wielką tą gałę ci zetrę, co ty na to? <laughs> Śmiesznie to się porusza, ja sobie zetarłem to i to... O! <laughs> Na tyłek se spadł. A, dobra, fajnie. Dobra. Śmieszna reklamka, ale my reklam teraz nie potrzebujemy. Okej. Who's a secret agent? No, wiadomo, że ten stary pan pewnie jest agentem. 100%. Patrzcie, zabiorę mu to i on... A jednak nie, kurde. Tu coś na pewno. Nie. O! Czapka. Też nie. Twarz? Może twarz. Też nie, to była koszula w takim razie. <laughs> Koszulę ci zdejmę, gościu. A, jednak nie. Spodnie. Nie, bo to było zbyt oczywiste, żeby ona była, nie? No tak, to jest zbyt oczywiste, to bo nie wiem, pościeram ci buty, pościeram ci te, nie wiem co tam jest, jak to się nazywało, już nie pamiętam. Nie wiem, pościeram ci ubranie. Pff. Sorry, kumpel, no, nie wiem, twarz ci pościeram. Serca ci pościeram. Okej. Nie powiem, że ciekawą minę ma ta typka, to na pewno. Dobra, musimy zetrzeć jego całe, no całego jego praktycznie musimy zetrzeć. No to na pewno nie było łatwe do wymyślenia, to ciężko byłoby tak samo zrobić, bo trzeba to w miarę też idealnie zrobić, w miarę tylko. O, jaki przystojniak, kurde, no patrzcie, no to patrzcie na nie, jak oni dobrze wyglądają, nie? Ajajaj, dobra, lecimy dalej oczywiście. The Vampire is coming, o nie! Wampir, dobra, ja wiem, co zrobić, ja już wiem, co zrobić. To jest słońce, co nie? A wampiry to wiadomo, jak tam ze słońcem mają <laughs> swoje problemy. No nie zawsze, nie zawsze tak jest. W niektórych filmach tak jest, w niektórych nie ma, ale patrzcie, pik! I słońce, i on w głowie mu się zakręciło, a dzieciak się cieszy. Excellent, dobra, lecimy dalej. I'm coming to rescue. Czyli zakładam, że ona coś niedobrego ma, co nie? Spróbuję wytrzeć cało. Zobaczymy, co się wydarzy, jak ją wytrę całą. Nie. No może to. Może to. Też nie da, może...
Może ten duży coś ma. Może on jest Supermanem. Nie, nie jest Supermanem? Nie, ten duży Supermanem nie jest. A może twarz mu zetrę? Też nie? Może temu twarz zetrę. To pewnie jest jakaś mała rzecz, którą ciężko, ciężko ogarnąć. Nie wiem, to nie jest, to też nie jest. Nie wiem, zetrę mu klatę, może coś to da radę. O, klata dała radę! A to on był Supermanem, a temu fryz spadł, czy mu wąsy spadły? Nie mam pojęcia, czemu on jest zła na niego? Czemu on jest zła na niego, o co chodzi? Werewolf, okej. Zakładam, że Werewolfem. <laughs> Aha, o to chodziło, ja pitole, nie wierzę, okej. Nie będzie. O! Something strange here, okej, co to jest dziwnego? Na pewno tu jej coś prześwituje, dlatego mam takie małe wrażenie, że to może coś zrobić. A jednak nie. A może jakbym tylko dół wytarł? Też nie, dobra. Może jego nogi, takie owłosione są. Dobra. <gasps> On ma pod sobą coś. On ma pod sobą coś różowego. Czy ja wiem, co już zetrzeć mamy? Ja już wiem, co zetrzeć. Pyk! No, chłopak lubi się przebierać. No, różowe rzeczy, no. Sukienki, no. Czemu nie? Story chapter, dobra. To na razie nic nie obchodzi. Congratulations, you have unlocked new floor. Super, cieszy mnie to. Wow, ale to są ciekawe rzeczy, dobra. To se popatrzymy innym razem. Ale mamy teraz nowe rzeczy. Uuu, save him. To jest nawet fajne. Dobra, weźmy sobie na przykład to. Czemu nie? Weźmy sobie to. Where is my dog? Dobra, zakładam, że muszę wytrzeć całe te bąble, nie? Co nie? Czy nie? Nie? Dobra, to może ten środek tylko, może ten środek tylko. O, ten środek tylko, no dobra. No, spoko, piesek. <laughs> He's pink, co? Jak to pink? What? Co? Co on sika? Dobra, wymażę ci twarz, dziecko, co? No, twarz nie. Oczy ci wymażę? Nie, włosy ci wymażę. No, wymażę ci to, co za tobą jest, bo nie wiem, co to jest. Nie, to też nie. O! Wymazałem dół i się zrobiło. <laughs> Okej. Nie będzie. O! He need to sleep. Dzwoni do niego dziewczyna. Ojej, masz problemy, kumplu. Dobra. To cię uwolnię w tych problemach, masz. <laughs> No to było chamskie, serio, myślałem, że coś innego będzie trzeba zrobić, bo to akurat było takie zbyt oczywiste i zbyt chamskie, bym powiedział, no ale dobra, niech będzie. Who broke the vase? Okej, a co jak wymarzę ją? A jak to wymarzę? O! On zepsuł! Głupi kot jeden, jak mogłeś to zrobić? Nie, do kotów nic ja. Żeby nie było. Let's them play. Okej, to jest jakoś dziwnie napisane. Nie wiem, czy to jest prawidłowo napisane, ale niech będzie. Zakładam, że muszę się czegoś pozbyć. Tego, a tego? Albo jakoś do góry ma. A, brzucha! Dobra, bo <laughs> Za gruby był. Kumpel był za gruby, dobra. Story. Chapter 0 to 10. You unlocked new floor. Nie wiem, czego te flory są, ale to mogę do jakichś rzeczy robić, dobra, ale to pogarniamy kiedy indziej w innym odcinku. Jeżeli chcecie powiedzieć mi, o co chodzi z tymi floorami, na przykład, nie wiem, graliście coś takiego, czy wiecie, możecie napisać, to na pewno mi to pomoże. A tak to sprawdzimy to w innym odcinku. Ale to tyle w dzisiejszym odcinku, dzisiaj taki krótki. Ale oczywiście wrócimy do tej gry jeszcze. Jeżeli chcecie tej gry więcej, to się do niej jak najbardziej wrócimy, bo jest śmieszna, fajna i taka... No wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, no bekowa jest po prostu. Ale teraz, dziękuję wszystkim za oglądanie, bye bye!